Ze mną się nie napijesz? Czyli o społecznej presji picia. Powiedz, że nie pijesz alkoholu. No i nagle coś się zmienia. Co? Ze mną się nie napijesz? Może chociaż jednego. Nie bądź takim sztywniakiem, taką sztywniarą. No i w tym momencie dzieje się bardzo, bardzo dziwna rzecz. Mianowicie to ty, czyli osoba, która odmawia alkoholu, a nie osoba, która namawiająca do jego picia, musi się tłumaczyć. To ty, który mówisz nie, zaczynasz być przesłuchiwany i padają jakieś pytania, coś się stało? Prowadzisz auto? Przecież można zamówić taksówkę. Masz jakiś problem ze zdrowiem? A może jesteś jakiś dziwny? Nagle zaczynają się takie oceny. No i dlaczego odmowa alkoholu, odmowa picia alkoholu wywołuje w ludziach taki opór? Skąd to się bierze? Dlaczego brak kieliszka budzi więcej emocji niż nadmiar wypitych kieliszków? I najważniejsze pytanie, czy dorosły, racjonalny i świadomy człowiek naprawdę musi się tłumaczyć komukolwiek z tego, że nie chce pić? O tym właśnie jest ten odcinek. W całości obejrzysz go tylko na moim kanale na YouTube. Ja nazywam się Marek Środziński, a kanał nazywa się Kto Ty Jesteś? I serdecznie zapraszam. A jeżeli już jesteś na moim kanale, to zachęcam cię serdecznie do zasubskrybowania. Pod materiałem jest taki przycisk subskrybuj. Tam można go zasubskrybować po to, żeby otrzymywać po prostu powiadomienia o filmach. Też będę bardzo wdzięczny za wszelkie łapki w górę, za udostępnienia tego materiału, bo algorytm platformy, na której teraz się znajdujemy, czyli YouTube'a, właśnie takie rzeczy lubi, więc jeżeli możesz mi pomóc dotrzeć do większej ilości osób, zasubskrybuj, podaj dalej, wrzuć na swoją tablicę gdzieś na innych social media, ale. Przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka, który nazwałem właśnie Ze mną się nie napijesz? No bo skąd się bierze ta presja? Skąd ona w ogóle się Się wzięła? No, presja picia ma bardzo rzadko coś wspólnego z tobą. Jak zauważyliście, zauważyłeś, zauważyłaś, dziś komunikuję się bardziej z osobami, które już są w procesie trzeźwienia, bądź po prostu nie piją alkoholu, są abstynentami i nie chcą pić. A w wielu społecznych sytuacjach ta presja jest bardzo duża. No i ona bardzo, bardzo rzadko ma coś wspólnego z tobą, a śmiem nawet zasugerować, że nigdy nie ma nic wspólnego z tobą. Ona dotyczy tej drugiej osoby. W jaki sposób dotyczy tej drugiej osoby? No, ludzie bardzo często chcą, żebyś pił razem z nimi, bo wtedy ich picie wydaje się normalne. To, że oni piją, wydaje się czymś normalnym. Czują się bezpiecznie. No i czują się usprawiedliwieni. A zatem jeśli pijemy razem, no to nie trzeba zadawać sobie trudnych pytań. Prawda? Sobie samemu. Mówię to o osobie, która jednak pije. Jeżeli ktoś przy stole nie pije, no to pojawia się jakiś rodzaj napięcia, bo nie komunikujemy się już na tym samym poziomie, no może na tej samej płaszczyźnie, tak bym to określił. Psychologia nazywa to konformizmem społecznym. Konformizm społeczny, czyli czujemy się lepiej, kiedy wszyscy robimy coś tak samo, bądź robimy to samo. Definicja konformizmu. I teraz ciekawostka. Badania pokazują, tak mam zapisane w swoich notatkach, do tego odcinka się dość intensywnie przygotowywałem, że ludzi bardziej stresuje osoba, która łamie normę, niż sama norma. Nawet jeśli ta norma jest szkodliwa. No i tak właśnie innymi słowy, łatwiej zaakceptować, że wszyscy piją za dużo, niż że jedna osoba nie pije wcale. Rozumiecie? Teraz coś o mechanizmie lustra, bo to jest właśnie coś, co powinno dość konkretnie rozwiać twoje wątpliwości, jeśli o to chodzi. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego słyszysz to pytanie po raz kolejny, ze mną się nie napijesz. Twoja odmowa nie jest atakiem, prawda? Ona nie ocenia. To nie jest żadna ocena, to nie jest moralizowanie kogokolwiek.
Ale to, jak to jest odbierane, to już zupełnie coś innego, bo odbierane to jest najczęściej jako oskarżenia. Dlaczego? No bo działa tu mechanizm zwany właśnie dysonansem poznawczym. To też takie psychologiczne pojęcie, jeżeli ktoś pije, a jednocześnie gdzieś w środku wie, że to mu szkodzi, to twoje nie pije zwiększa napięcie. No bo ta osoba wie, że ty postępujesz racjonalnie, czyli prawidłowo, dobrze, wbrew temu, jakie przekonania gdzieś tam wyrosły w tej osobie przez czas, kiedy pije. No bo ty nic nie mówisz tak naprawdę. Ty dajesz prosty komunikat. Siedzisz sobie, nie wiem, z herbatą, wodą, sokiem, kolą i potrafisz relaksować się bez alkoholu, bądź może nawet być ci trudno, jeżeli jesteś w procesie trzeźwienia, no ale nie robisz tego, nie pijesz. A w czyjejś w głowie pojawia się myśl, skoro nie piję, to może ja mógłbym nie pić. Najprostszy sposób, żeby to napięcie zniknęło, no wciągnąć cię do picia. Bo jeśli pijemy razem, no to problem przecież znika. Prawda? Tak, problem dysonansu poznawczego, ale problem samego picia nie. No i teraz taka część, którą nazwałem „Jeden ci nie zaszkodzi”. To jest jedno z najczęściej używanych toksycznych zdań, jakie w ogóle istnieją. Jeden przecież, jeden ci nie zaszkodzi. Bo to zdanie wcale nie dotyczy zdrowia, to zdanie nie dotyczy rozsądku, nie dotyczy też ciebie, bo skąd ktoś może wiedzieć, czy twojemu zdrowiu to nie zaszkodzi, czy nie zaszkodzi to twojemu rozsądkowi. Jeżeli ktoś zetknął się z problemem uzależnienia, to wie, że zderzamy się z lokomotywą, czyli z tym pierwszym kieliszkiem, kuflem, a nie z kolejnymi. To dotyczy po prostu komfortu osoby, która pije. Tylko i wyłącznie komfortu tej osoby. I tu ciekawostka. Przeprowadzono takie bardzo ciekawe badanie na temat presji rówieśniczej. Ja udostępnię na koniec tego materiału spis badań, tak jak zawsze robię na koniec odcinka, z których te dane brałem, w opisie.
W badaniach nad presją rówieśniczą wyszło, że im więcej ktoś pije, tym częściej namawia do tego innych. Czyli im większy wewnętrzny problem, tym większa presja na otoczenie, żeby to ono dopasowało się do nas niż my do niego. No i kluczowa rzecz, którą chcę ci przekazać, to coś, co jest najważniejsze. Z rzeczy racjonalnych nie musisz się tłumaczyć. Nigdy. Po prostu. Kropka. I na tym mógłbym zakończyć, ale rozwinę to. Nie musisz tłumaczyć się z tego, że nie kradniesz. Nie musisz tłumaczyć się z tego, że nie bijesz ludzi, że nie bierzesz narkotyków, że nie robisz innych rzeczy, które są społecznie, prawnie, jakkolwiek inaczej szkodliwe. Nikt nie pyta cię, dlaczego nie ćpiesz. <laughs> Przepraszam, no ale to dlaczego nie bierzesz, tak? Dlaczego nie rozwalasz sobie zdrowia? A jednak pytają, dlaczego nie pijesz? A czym różni się alkohol od narkotyków? Formą podania, bo alkohol jest narkotykiem. Tylko takim, który się wypija, a nie podaje w jakikolwiek inny sposób. Też jest przyswajany w procesie trawienia, wchłaniany przez nasz organizm, tak jak każda inna substancja, czy wypalona, czy podana do nosa, czy gdziekolwiek indziej, też jest wchłaniana przez nasz organizm. Ma działanie narkotyzujące. Jest narkotykiem. A jakoś to pytanie, dlaczego nie pijesz, przychodzi tak prosto. No i to pokazuje, jak bardzo alkohol jest kulturowo znormalizowany. Nie picie alkoholu nikogo nie krzywdzi. Nie picie alkoholu nie łamie prawa, nie jest żadnym atakiem. To jest neutralna decyzja. I koniec. Teraz wybrałem trochę takich absurdalnych porównań, ale może one otworzą ci oczy na pewne rzeczy. No bo wyobraź sobie, że ktoś mówi do ciebie, co, ze mną się nie zadłużysz?
Ja biorę kredyt, to ty też weź. Albo co? Ze mną nie najesz się śmieciowego żarcia? No, jednego kebzika w tej bardzo dziwnej budzie w okolicach dworca. Nie bądź dziwakiem. Albo jeszcze lepiej, ja nie śpię po nocach, ty też nie śpij. Brzmi absurdalnie, nie? No to są takie, to nie są takie strasznie, strasznie absurdalne rzeczy, ale mimo wszystko one brzmią absurdalnie. Dlaczego? Dokładnie tak samo absurdalne jest namawianie do picia alkoholu. Dokładnie, dokładnie tak samo, no bo alkohol jest substancją psychoaktywną, jest narkotykiem. Jest silną toksyną. Aldehyd octowy, który powstaje w wyniku procesu trawienia alkoholu, jest jeszcze silniejszą toksyną, która zostaje w naszym organizmie bardzo, bardzo długo, nawet po tym, jak przestaniemy już pić i wydalimy pozostałe składniki metabolity alkoholu. I mówimy tutaj o miesiącach. Ja nie mówię tutaj o jakichś dużych ilościach wypijanego alkoholu. Jest toksyczny, jest legalny, ale wciąż szkodliwy. I to nie jest moja opinia. To są fakty naukowe, to są fakty biologiczne. I zastanawiałem się trochę, czy dalszą część tego materiału wpleść w treść, czy nie, ale zdecydowałem się jednak ją wpleść, no bo jak reagować? Każdy z nas jest inny. Każdy ma różne cechy charakteru, które różnią się od siebie. Różnimy się osobowościowo, różnimy się swoim doświadczeniem życiowym. Ale czasami przydają się takie rzeczy, które sprawiają, że im dłużej się tłumaczysz, tym bardziej zapraszasz do dyskusji. I to warto zapamiętać. Najskuteczniejsze odpowiedzi są krótkie, spokojne i powtarzalne. Czyli nie, dzięki. Nie piję. Nie mam ochoty.
Bez uzasadnień, bez historii twojego życia, bez tłumaczenia się, bez wchodzenia w wymianę zdań, bo rozwijając to nie, ty zapraszasz do dyskusji. Jeżeli masz kłopot z utrzymaniem abstynencji albo jesteś na początku trzeźwienia, no to wystawiasz się na niezłą próbę, bo naprawdę ktoś, kto chce cię namówić do picia, znajdzie tysiące powodów, żeby złamać twój opór. Pamiętaj, twoje nie jest wystarczające. Zupełnie wystarczające. Bo dojrzałość to nie jest umiejętność picia. Można by to też powiedzieć, że umiejętność picia to nie jest żadna dojrzałość. Dojrzałość jest to umiejętność wytrzymania czyjegoś wyboru bez potrzeby jego zmieniania. Jeżeli ktoś czuje się gorzej tylko dlatego, że to ty nie pijesz, to nie jest twój problem. To jego dyskomfort bądź jej. I na tym dzisiaj zakończę. Dziękuję Wam bardzo za czas spędzony razem. Bardzo serdecznie zachęcam do wspierania mojej pracy, bo mam takie platformy pozakładane jak Buy Coffee To, gdzie można postawić mi wirtualną kawę, mam Patronite'a. Można tam wspierać moją pracę, bo wtedy po prostu będę pojawiał się tu częściej. A zauważyłem, że niektóre odcinki naprawdę, naprawdę mają sporą ilość komentarzy, pytań i zdarza mi się docierać po prostu do osób, które tego potrzebują, więc jeżeli jesteś jedną z tych osób, serdecznie zachęcam Ciebie przede wszystkim do tych łapek w górę, subskrypcji i do napisania jakiegoś komentarza, podzielenia się może swoim doświadczeniem w tym zakresie. A tymczasem ja bardzo dziękuję. Kanał Kto Ty Jesteś, Marek Środziński. Życzę Wam już tradycyjnie dużo zdrowia i dużo wolności, w szczególności od substancji.